Cześć, cześć, z tej strony dwóch takich jak my, ja jestem Filip, a ze mną jest...
Daniel?
No i dzisiaj jesteśmy w gierce Fall Guys. Zobaczymy, trochę już pograliśmy, zobaczymy, jak to będzie. Daniel, ty lubisz tą grę?
Najlepsza.
Nam najlepsza mówisz, tak? No dobra, to my już szukamy mapki i widzimy się, kiedy znajdziemy.
Tak, tak. I zaczynamy w tym kolorowym świecie.
Uuu.
Fasolek.
Mapka wydaje się być ciężka, ale zobaczymy.
Zobaczymy. Ja tu za mną jakiś automat biegnie, ale, ale wybiegam na prowadzenie.
Automat? Nie. O, no i do...
No i poprowadzone, poprowadzone.
<laughs> I się skończyło.
Ale dobrze, nie.
U.
O, o, o!
Ja trochę...
Kurde.
Ja trochę panika, ale już, już wracam na dobre tory.
Nie, no nie, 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 ja raczej nie, nie zabłysnę, tak.
Ty gdzieś tam z tyłu? No faktycznie.
W tej, tej turze może być problem, ale może to, jak dobrze to rozegram, to to uratuję.
<laughs> Już z... <laughs> Dobra. Nie, no jakaś dyniowa głowa.
Nie, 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 o Jezu.
Dobra.
Dobra, e, a jest za tobą jestem.
Za mną już?
Ja, tak, tak, ja cię doganiam.
Żyję.
A nawet jak, jak to prześcigę.
Dobra, żyję. Oj! Ała, ała, ała. Ała, ała, ała! Dobra! Nie, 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 nie dam się.
No, dobrze jest.
Dobra. Ale dobra, może, <laughs> może przejdziemy.
A to, <laughs> to już na wykończeniu ta mapa.
Tak, to już jest właściwie... No dobra.
A będę? Tak, będę przed tobą, będę przed tobą.
Nie, ja nie... <laughs> Musi...
Dobrze.
O nie! No dobra, ale udało nam się przejść. Dobra. Ej.
Ale jakbyśmy grali w drużynowym, to byśmy mieli praktycznie tyle samo punktów.
No tak, nawet mielibyśmy. No tak. No i dobra, ilu nas już zostało po tej pierwszej? O, no proszę, dwudziestu ośmiu.
Dobry początek.
Tak jest. O, no dobra. No i mamy kolejną mapkę. Ta...
E, Nie koj...
Te...
nie kojarzę. A nie, to ta z podnoszącymi się tymi bramami. No to...
No proszę, <laughs> spostrzegawczy.
<laughs> Tak.
<laughs>
Ona, ona mnie bardzo denerwuje, bo ja jakoś farta nie mam do tych...
Bardzo...
O!
No, ale ci...
Chyba los się odwrócił.
Chyba, chyba, no chyba tak.
O, dobrze.
A! No, uff. Ja tak rzutem na taśmę bym powiedział.
O nie. Ach.
No nie, no i ściana mnie. O, ale dobra.
No będę blisko, ale...
Ale...
O nie!
<laughs> Ale nurek.
Widziałeś to?
Yy, tak, ale <laughs> nie zwróciłem uwagi. Dobra, ja przeszedłem, a ty jak tam?
No, dobrze mi idzie.
No właśnie. Ach.
<laughs> No, grasz sam, grasz sam.
<laughs> No to ładnie. Dobra, ja dam radę. Ja...
Ale byłem na prowadzeniu.
Tak, już dwudziestu zostało. <laughs> No i witamy, kolejna mapka. No ta...
Ta nie będzie fajna, no.
To chyba, to chyba memory.
Chyba tak. Że ja pamięć mam...
Ale to jakaś ulepszona z, z tym, tym, tym wiatrakiem.
Tak, jakby <laughs> samo zapamiętywanie było banalne, nie? Weź mi też pomóż, dobra?
Tak. No, zobaczymy. Zobaczymy.
<laughs> Jest pomarańcza, banan.
To
Wystarczy, że zapamiętam tylko dwa. <laughs> Chyba że spadnę.
Ra, y, raczej nie schrzanisz.
Dobra, tu pomarańcza, obok banan. Czego?
E, stój, stój w miejscu.
Pomarańcz, super. No, no, no. Dobra.
Będzie dobrze.
Ej. Dobry.
No faktycznie, z tym, tym może być największy problem.
<laughs> O, tutaj jak mogę spokojnie sobie patrzeć. Winogronko, banan, pomarańcza. I arbuz.
A tu masz cztery różne klocki.
Tak, obok siebie?
Tak.
A rzeczywiście, no, no, no. Winogrono.
E, Stoi w miejscu.
No i super. <laughs> Dobrze, że ciebie tutaj mam, bo inaczej byłyby problemy.
Tak.
Nie, no oni sobie za dobrze radzą. A to jest finał, nie? Jeszcze...
Eee, nie, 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 jeszcze jedna będzie.
Jeszcze jedna będzie. No to nie, nie jest fajnie.
Tak. Za dużo graczy na finał.
A wiadomo, ilu tutaj zostaje? Ja w ogóle... Ja się nie skupiam na tym. Ja mam <laughs> nadzieję, że mi pomożesz.
Eee,
Proszę, jakiś owoc. Pamiętam tylko mango. A banan chyba był tu.
ty, ja nie pamiętam gdzie banan, chyba tu. O kurde.
Nieważne. <laughs>
No tak.
Eee. No dobra, no runda zakończona. <clears throat> Cóż, co?
Co?
No to ładnie się stało. No i proszę. No i pan Loco czterdzieści dziewięć Power jeden został zwycięzcą. Zobaczmy, ile punkcików za to dostaniemy.
Zrobił to.
Uuu, trochę misji wykonane. No i solidne dziewięć tysięcy punktów. dziewięć i pół. I jeszcze jakaś waluta. A ty ile dostałeś punktów?
E, już ci mówię, ładuje mi się.
A.
czterysta czterdzieści siedem, więc bez, bez szału.
<laughs> No bez szału, ja, ja po, po dziewiątce mam więcej.
Ale czekam na dziewiętnasty level, bo tysiąc dwieście punktów.
No dobra, jesteśmy już z powrotem w menu. Jak widać, ja tutaj małe przebranko zrobiłem. Teraz już jestem numero uno.
Tak, zaczynamy kolejną grę. E, jeszcze trochę mi brakuje do następnego levela.
No i co? A ile ci tam brakuje?
No, sześć tysięcy.
<laughs>
<laughs>
No to troszeczkę. Dobra, ja klikam gotowy i widzimy się już na mapie. No i proszę, mamy kolejną mapę. Nieskromnie mówiąc, jestem mistrzem tej mapy.
Zaczynamy.
Idę.
Tak.
Oho, no i już się zaczyna.
Chociaż, chociaż tutaj to nie jest łatwo, bo ludzie się pchają na te huśtawki i... O, udało się, udało mi się.
Dobra. Tak. No ja chciałem, ja chciałem pokazać...
Jest,
No mów, mów.
jestem już na kolejnym poziomie.
E, zazdroszczę.
Dobrze, kolejny. O, tam się ktoś chyba wywalił.
Kolejny. Ja chciałem pokazać, jacy my z Danielem jesteśmy bracia plecacy. Plecaczki mamy we dwójkę, <laughs> ale poleciał. Zostawił mnie w tyle.
O, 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 o! Dobrze, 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 dobrze. Nie, nie przechylajcie mi. O, no, jest kolejny.
Gdzie tam jesteś? Gdzie tam nie widzę?
No już prawie na końcu.
Już prawie na końcu.
Tak, ja już, a jak trochę szczęścia będzie, to jako pierwszy skończę.
No to chciałbym być na tym miejscu, co ty teraz, wiesz? Ja tak...
O, o, dobrze, dobrze. Boję się zerknąć. A nie, gościu będzie... Pierwszy! Udało mi się, dobrze.
Ej, dobrze.
No to obserwujecie.
Ja biegnę z całą ekipą.
Ja... Ale jeszcze sporo jest miejsc.
No jest, jest, jest. Ja może się do kogoś...
Jeszcze osiemnaście.
O. Stawiam sobie za cel dogonienie tego pana kaktusika. Czy co to to jest? Nie, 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 bo zaraz się skończy mój cel.
A to nie... Nie, to jest chyba po prostu kolor.
O! Ha, ha, ha!
O!
Ha, ha, ha!
<laughs> A no jest to boja.
Łatwiutko.
A część ludzi to w ogóle stoi i jakby nie chciała przechodzić dalej.
No chyba się poddali. Ja teraz obserwuję takiego jednorożca. Co on ma w łapce?
A je, o, fajny strój.
O, no już, już nie widzę. Chyba że ty patrzysz na innego jednorożca.
Nie, nie, nie. Patrzyłem na tego, ale przeszedł.
Uuu, patrz, jak se zmienisz, jest gość piącha, nie?
Gość piąch. A jest, faktycznie taka rękawica.
No, to potężny gość jest, tak myślę sobie.
Tak.
Ja chcę... O, no i mogę na niego patrzeć.
Go upadki nie boją.
Patrz! Nie, <laughs> nie skończył.
<laughs> A był blisko.
O, o trzydziestu siedmiu nas było, a nie czterdziestu, no proszę.
No, trzy osoby wyszły. A, około siebie.
No, fajnie. Chodź.
Dobra, to od razu na dół skaczemy, bo chyba to najbardziej się opłaca.
Dobra. Prowadź, mistrzu.
O, dobrze.
Ała! <coughs> Ale jeszcze mnie kopnął.
Pierwszy, pierwszy znowu.
Dobra, to ty powinieneś nagrywać, nie ja, ty.
Ja jestem stworzony do tej gry.
Tak. <laughs> Długie lata.
Jestem lepszy niż pięciolatek.
O, dobra. E, e. Nie szkaluj, co? Nie tylko pięciolatki w to grają. Oła. Patrz, jesteśmy pierwsi. A!
Dobrze. Jak nic nie zepsuję, jak nic...
Ja będę pierwszy! Nie, <laughs> nie będę!
Dobrze. A, dobrze, pierwszy.
Nie! O.
Drugi raz.
Oj, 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 oj.
Jestem mistrzem tej gry.
Dobra.
Ty chyba siódmy byłeś.
Ja... Ja ledwo coś się załapałem, mam wrażenie. A nie, dobra, dziewiętnaście przechodziło.
No i co?
Chyba, chyba siódmy, jeżeli dobrze widziałem.
Chyba zapowiada się wspólny finał, co?
No obowiązkowo.
Mówisz?
Kolejna mapa, dobra.
No mamy, mamy.
E, tu musimy siedzieć w tym, e, w tym złotym okręgu.
Zgadza się.
W tym polu.
No i mamy... O Jezu, ja już się <laughs> zagapiłem. Ale mapa nazywa się W blasku reflektora. O, ale was... Uuu.
O nie!
Oj, <laughs> oj, przepraszam. Ja nie chciałem.
No ktoś mnie, ktoś mnie wykiwał. A ty chcesz ze mną pakt robić.
Tak.
Jak ty tak, takie rzeczy.
O nie agresji.
Ej! No jest problem.
O, o.
Wyczuwam problem mały.
O, o. O, o. No to nie jest dobrze. Nie jest dobrze.
No ja mam trzydzieści jeden procent.
Jakby to powiedzieć. W ogóle tak chciałem nawiązać. Ta mapa nazywa się w, w blasku reflektora. To prawie tak jak my za niedługo, nie, Daniel?
Tak, tak, tak.
My, te, my też będziemy w blasku. O, no i ja przyszedłem. Fajnie było. Mi się podoba.
No, co?
A ty przejdź. Nie przyszedłeś?
dziesięć procent mi brakowało.
Oj, oj, oj. To jednak, do...
No dobra.
<laughs> jednak dobrze, że to ja nagrywam.
No i teraz robisz mapeczkę beze mnie.
No niestety. Daniel nie podołał. Ale nic straconego.
Pokręcone rury.
No, nieskromnie mówiąc, po raz kolejny. Tylko w tą mapę już serio jestem całkiem, całkiem. Ja tutaj nigdy nie przy...
No, po prostu.
<laughs> Nieważne.
<laughs> To po prostu fart.
Nie, no patrz teraz, patrz teraz. Ja wiem, co robię.
Nie, dobrze, dobrze ci idzie.
Patrz, pyk. Lecimy dalej. O, no i super. Dobrze, już odrobiłem wszystkie moje straty. To masz jakąś swoją ulubioną stronę tutaj?
No. Eee, szczerze ci powiem, że nie mam pojęcia.
Dobrze jest.
Bo dużo nie grałem tej mapy. Chyba dwa razy, więc jeszcze nie zdążyłem za bardzo wyrobić sobie o niej zdania.
Mhm. Wiesz, jak to jest. Opinia. A w sumie nie. <laughs> Jednak nie.
Nieważne.
Ża- żadna opinia. Żadna opinia nie jest warta tego, co się tutaj... Oho. No nie, no. Dobra.
No robisz to.
O! Uff, a było blisko. Tak coś czułem. Tak coś czułem, żeby tam nie biec. Dobra. Lewo, prawo, prawo, lewo.
Lewo.
Lewo. Spróbujmy. Proszę nie, proszę nie.
O, może będziesz pierwszy.
Może, może? Uff, no proszę.
Tak, pierwszy.
No, wiesz, zeszło ze mnie to takie napięcie, że muszę tobie udowodnić, że jestem lepszy.
A no tak.
To, to już teraz mogłem pokazać, na co mnie stać. Tak, żebyś ty też to widział oczywiście.
Ale chyba tu część osób się nie starała.
<laughs> Hej.
<laughs> Tak widziałem.
Przestań umniejszać moim dokonaniom.
No i mamy. Mamy finał. Mapa o nazwie Wybuchające kule. Trzeba łapać kule i rzucać nimi w przeciwników, tak jak tu. Pół! O nie.
Niestety z, z bólem serca, bo bardzo lubiany przeze mnie tryb.
<laughs> Oni też. Pół! Patrz! No nie, jeszcze.
A
A blisko było, nie?
tak.
Ojoj.
Ale
<laughs>
jak pamiętam, to tu chyba rozpadały. A właśnie, rozpadały się te
O! No, nareszcie!
klocki.
Ej, ej, bo niektóre szybciej wybuchają, niektóre chyba wolniej, albo mi się wy...
Nie wiem.
<laughs> wydaje mi się.
Tylko się nie wywal podczas podnoszenia.
No, no, no. Chciałbym.
<laughs> No było blisko.
<laughs> To było... Tak, to, to było całkiem takie nie najmądrzejsze zagranie z mojej strony. No, no nie, no jak to on nie wypadł?
O! Ach. No tu fart, ewidentnie.
No, no, no. Oj, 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 ale za to tamten gracz nie będzie miał farta.
Co?
<gasps> Co się...
Co tu się wydarzyło?
Ej, a... No... Ej! To nie działa tak. No <laughs> kur...
Ty nie skacz po prostu podczas rzucania może. Ej! Czekaj stąd.
Wiesz co?
Przeskakuj tam.
Idę na środek, no.
O Jezu. A zostałeś, w trójkę zostaliście.
U, to było dobre.
O!
No, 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 no.
Nie no, farcą. O!
Ej, spadł jeden.
Wasza dwójka została.
Tak. Kurczę, kurczę, kurczę. No nie, on ma dwie kulki. Dajcie mi kulkę. Kurczę. Ej!
On chyba <laughs> sam siebie wyeliminował.
<laughs> Tak. Jezu, ale musiałem się skupić na koniec. O, pan ogrodnik Filip Gruba Ryba wygrał. No, no, no.
No gratuluję, gratuluję.
A dziękuję, dziękuję. Długo trenowałem. Zobaczmy, co dostałem. Oj. jedenaście tysięcy!
No to ja teraz dostałem dwanaście tysięcy dwieście, bo zrobiłem parę zadań codziennych.
A ja, przepraszam, jednak dostałem dwanaście tysięcy sześćset czterdzieści siedem, ponieważ, ponieważ tak, po prostu dali mi. To wziąłem.
I wbiłem, wbiłem kolejny level i mogę teraz kupić y, ręce.
Dobra, to kupuj szybko i pokazuj się. Pokażemy jeszcze.
Dobra, dzisiaj to będzie na tyle naszej przygody z Fall Guys. Koniecznie zajrzyjcie do opisu i widzimy się niedługo. Cześć!
Cześć, cześć!